Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem będę pokazywała Wam pary książek, które mają ze sobą coś wspólnego. Po prostu film pod tytułem Jeśli lubisz to, to powinieneś, powinnaś sięgnąć i po ten tytuł. Tych par jest dość dużo, natomiast nie będę nad nimi się zbytnio rozczulać, nie będę wchodziła w szczegóły, po prostu powiem, co mają ze sobą wspólnego, jaki wspólny mianownik posiadają i dlaczego powinniście po te pary książek sięgnąć. Pierwsza para książek to Mireczek oraz Toksyczność. W tym przypadku mamy patopowieść o ojcu autorki, natomiast tutaj mamy monolog matki alkoholiczki. Wspólnym mianownikiem tych książek jest oczywiście alkohol, alkoholizm. To, jak alkohol niszczy zarówno osobę pijącą, jak i osoby w ich otoczeniu. To książki naprawdę bardzo ważne i uważam, że powinniście po obie te książki sięgnąć. Druga para książek to Pax oraz Hachiko, pies, który czekał. Pax to opowieść o chłopcu i o lisie, o Paxie, o wielkiej przyjaźni, o tym, dlaczego musieli się rozstać, dlaczego zostali po prostu rozdzieleni. Tutaj mamy również wzmiankę o wojnie, jak ta wojna działa na otoczenie ludzi, jak i na otoczenie zwierząt. Tutaj w tym przypadku mamy przyjaźń między psem a człowiekiem. Jak wielka jest taka przyjaźń, jak wierny jest pies. Więc wspólnym mianownikiem tych książek jest przyjaźń między człowiekiem a zwierzęciem. Kolejna para to Bal szalonych kobiet oraz To, co zostawiła. Tutaj mamy rok 1885, Paryż, szpital psychiatryczny. To, jak traktuje się takie kobiety, dlaczego w ogóle kobiety trafiały do takich szpitali, dlaczego uważano je za wariatki. I tak naprawdę te kobiety były zdrowe, natomiast będąc już w tym szpitalu, zaczęły wierzyć w to, że są chore. To, co zostawiła, to opowieść, która ma dwie linie fabularne. Przeszłość i teraźniejszość. Przeszłość to Klara, przyszłość to Izabel. Dwie dziewczyny, które się gdzieś tam pogubiły. Natomiast główną linią fabularną jest oczywiście powieść Klary, czyli historia, gdzie ojciec umieścił swoją własną córkę w szpitalu psychiatrycznym tylko dlatego, że zakochała się w nieodpowiednim mężczyźnie. Po prostu w mężczyźnie, który był z zupełnie innej klasy społecznej, o klasę niżej. Wspólnym mianownikiem tych dwóch książek jest szpital psychiatryczny. Kolejna para to Anioły z Lovely Lane oraz Sekret Marii, Życie, Miłość i Pasja Marii Montessori. Tutaj mamy opowieść o Marii Montessori, kobiecie, która odkryła sekret dobrego dzieciństwa, była nauczycielką, była lekarką.
Natomiast tutaj mamy serię tak naprawdę o aniołach z Lovely Lane, czyli o pielęgniarkach, które rozpoczęły swoją medyczną karierę. Który to był rok? Rok 1953. Mamy tutaj Anglię. Rozpoczęto naukę dziewcząt. Tymi dziewczynami są Dana, Victoria, Beth i Pemmy. Wspólnym mianownikiem są kobiety, które rozpoczęły swoją medyczną karierę. Tutaj oczywiście mamy zupełnie inne lata, natomiast widać, jak ta medycyna raczkowała, więc też wspólnym mianownikiem jest medycyna, która była zupełnie inna niż ta nasza medycyna współczesna. Obie te książki są naprawdę fantastyczne, opowiadają o bardzo charakternych kobietach, które nie dają sobie w kaszę dmuchać, które wierzą same w siebie i które są naprawdę bardzo wartościowymi kobietami. Następna para to Światło między oceanami oraz Wszystkie nasze obietnice Colleen Hoover. Tutaj mamy małżeństwo Izabel i Toma, którzy przeprowadzają się na wyspę z tego względu, że Tom otrzymał posadę latarnika. No i kobieta po prostu jedzie razem z nim i największym marzeniem tej dwójki jest oczywiście posiadanie dzieci, natomiast natura nie obdarza tej dwójki biologicznym dzieckiem, natomiast pewnego dnia do wyspy przybija łódka, na której znajduje się martwy mężczyzna oraz dziecko, które żyje. Tutaj mamy małżeństwo Grahama i Quinn. Oni również marzą o tym, żeby posiadać potomka, natomiast też natura tutaj w tym przypadku nie obdarza ich biologicznym dzieckiem. Bardzo trudna jest relacja między tymi dwojga. Ta książka pokazuje, że warto ze sobą rozmawiać, że bez rozmowy w związku niczego się nie osiągnie. Wspólnym mianownikiem tych książek jest bezpłodność oraz miłość, która wymaga momentami poświęceń. Jeśli jesteście w związkach, to proszę Was o to, żebyście wzajemnie ze sobą rozmawiali. Jeśli coś Wam tam nie gra, to rozmawiajcie. Naprawdę rozmowa jest szalenie ważna i uwierzcie mi, że przyniesie wiele dobrego niż złego. Kolejna para to Służące oraz Błoto. Służące to opowieść o czarnoskórych kobietach, które pracują w domach osób białych. Pokazane jest tutaj, jak osoby białe traktują właśnie osoby czarnoskóre. Pewna osoba biała jakby wykrusza się z tego wszystkiego i postanawia tych osób czarnoskórych wysłuchać. Tutaj mamy rok 1946, mamy Henry'ego oraz Laurę, którzy mają farmę w delcie Mississippi. I mamy również rodzinę Jacksonów, którzy są czarnoskórzy i którzy dzierżawią ziemię właśnie u rodziny McAllanów. Wspólnym mianownikiem tych książek są uprzedzenia, jest rasizm, to jak traktowano w ogóle osoby czarnoskóre i co o nich myślano. Następna para to Siedmiu mężów Evelyn Hugo oraz Daisy Jones and the Six.
Tutaj mamy opowieść o przefantastycznej kobiecie, jaką jest Evelyn Hugo, czyli aktorka, ikona kina, która w rozmowie z dziennikarką przedstawia swoje życie od początku do końca, nie owija w bawełnę, chce, żeby ludzie poznali o niej prawdę. Tutaj mamy historię Daisy Jones oraz zespołu The Six. Ta książka ma bardzo fajny format, czyli format wywiadu. Mamy tutaj głosy wszystkich członków zespołu, oczywiście też członkini, czyli Daisy Jones. I uważam, że ta forma w tym przypadku jest strzałem w dziesiątkę, dlatego że mamy różne wydarzenia. Każdy z tych bohaterów dorzuca coś od siebie. Historia staje się jeszcze bardziej wyjątkowa. Wspólnym mianownikiem tych książek są bardzo odważne i bardzo charakterne główne bohaterki, czyli Evelyn Hugo oraz Daisy Jones. Kolejna para to W cieniu Everestu oraz Wszystko za Everest Johna Krakauera. W cieniu Everestu to była moja pierwsza książka, która ma związek z literaturą górską. Sięgnęłam po nią rok temu, w grudniu, i dała mi początek miłości tej literaturze. W cieniu Everestu to opowieść o ludziach, którzy wychodzą na Everest. Co czują przed wejściem i co czują po zejściu z tej najwyższej góry świata. A sama autorka na Everest nie wychodzi, natomiast przebywa w bazie pod Everestem i z tymi ludźmi rozmawia. Mamy tutaj również przepiękne zdjęcia samej autorki. Wszystko za Everest to reportaż o dwóch wyprawach komercyjnych z roku 1996, kiedy przy wejściu na Everest zginęli ludzie. Wspólnym mianownikiem tych książek jest wyprawa na Mount Everest. I ostatnia para to dwa znakomite reportaże Jacka Hołuba, Żeby umarło przede mną, opowieści matek niepełnosprawnych dzieci oraz Beze mnie jesteś nikim, przemoc w polskich domach. W tym przypadku mamy historię matek osób niepełnosprawnych. Matki te opowiadają, z czym muszą mierzyć się każdego dnia, dlaczego nie potrzebują słów wsparcia, a realnego działania. Natomiast tutaj mamy opowieść osób krzywdzonych oraz krzywdzących, jeśli chodzi o przemoc psychiczną, fizyczną, ekonomiczną i seksualną. To są naprawdę reportaże genialne w swej prostocie, w swym bólu, w swym cierpieniu i w tragizmie w ogóle tych opowieści. Wspólnym mianownikiem tych reportaży jest przerażająca rzeczywistość członków polskiego społeczeństwa. I to tyle, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że zachęciłam Was w jakimś stopniu do sięgnięcia po któryś z tych omawianych tytułów albo po parę książek. Dajcie mi znać, jakim tytułem Was zainteresowałam i po który zamierzacie sięgnąć. Jeśli macie w swoich zbiorach takie pary książek, które mają wspólny mianownik, to będę bardzo wdzięczna, żebyście wspomnieli o tych parach w komentarzu. Wszystkie będę czytać, będę sobie Wasze polecenia zapisywać. Myślę, że te komentarze pomogą zarówno mi, jak i osobom, które ten film obejrzeli. Bardzo Wam dziękuję, że ten film oglądaliście, że dobrnęliście do końca. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!